Dzień dobry ze słowem 7 listopada w czwartek. Kochani, za chwilę, jak zawsze w Budziku Siewcy, posłuchamy razem Ewangelii, komentarza, wspólnie się pomodlimy na ten dzisiejszy dzień. A dzisiaj przed nami obraz pasterza, który jest zdeterminowany, by ratować każdą ze swoich owiec. My jesteśmy zdeterminowani, by codziennie dostarczać Wam ten materiał ze Słowem Bożym i zapraszamy Was, byście uczestniczyli w tej misji w bardzo prosty sposób. Przez przyciśnięcie przycisku, subskrybuj. To pozwoli nam rosnąć jako kanałowie, wy w ten sposób siejecie Ewangelię razem z nami. Przechodzimy do dzisiejszego Słowa: Z Ewangelii według św. Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: Ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść: Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zgubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu? Sprasza przyjaciół i sąsiadów, i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owce, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta mając dziesięć drachm, zgubi jedną drachmę czyż nie zapala światła, nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie. A znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Tak samo powiadam wam, radość nastaje wśród aniołów bożych z powodu jednego grzesznika, który się nawraca. Obraz, który nam towarzyszy w dzisiejszej Ewangelii, to obraz małej owieczki, która zapewne poraniona i w poczuciu osamotnienia, ale także w poczuciu własnej biedy. Zostaje wzięta na ramiona pasterza, i ten pasterz z czułością i z troską odnosi ją do jej zagrody, do jej stada, by ją tam leczyć, przywracać do sił, by się tam nią zajmować, by także ją tam uczynić bezpieczną. Taka owca na ramionach pasterza zapewne przeżywa wielkie szczęście, bo myślała, że jej życie się kończy, że z własnej winy wlazła w sytuacje, które ją tak głęboko zniszczyły, że nie ma dla niej retunku. Tymczasem On przychodzi i wszystko staje się na, na powrót pełne życia i piękne. Poczujmy się przez chwilę jak ta owca. I z takim samym zaufaniem módlmy się do naszego Pana Jezusa Chrystusa, przedstawiając Mu także, jeśli chcesz, to w komentarzu nasze intencje. Panie Jezu Chryste, ty wiesz, że łatwiej mi się zagubić niż odnaleźć. Wiesz, że jestem tym, który łatwo ucieka na manowce. I wiesz, że jestem tym, który doświadcza zderzenia z grzechem, po którym niczym skrzywdzona, połamana owca leże, czekając biernie, aż mnie uratujesz. Proszę cię, przyjść. Podnieś mnie, unieś mnie i moje winy. Ty, Panie Jezu Chryste, żyjesz i królujesz na wieki wieków. Zapraszam, wpisz do komentarza pod tym filmem swoją intencję modlitwy na dzisiaj. Na każdą intencję odpowiadamy Słowem Bożym, Słowem wsparcia, pocieszenia fragmentem dedykowanym specjalnie Tobie. Módlmy się wspólnie w naszych intencjach. Do usłyszenia.